Siema, siema.
Kolejny filmik. Dzień dobry, widzowie.
Robimy tak dziś teraz, że robimy... Tutaj mamy takie coś. Kran pod kościołem.
<laughs>
I, te, i będziemy robić levele, trzy levele. I będziemy...
Ja będę.
No on będzie włączać, ale ja, ale ja, a ja będę nagrywać. Więc zaczyn, więc zaraz zaczynamy.
Jak jest, jak jesteście tu?
Jak nas lubicie, to dajcie suba. Level pierwszy.
No.
No słabe.
Leci sobie kropelka. Level.
Level drugi.
Tak, można umyć już rączki. Tak.
Level trzeci.
Czyli ostatni.
No.
Tutaj mamy ładny wodospad.
U was? U was to jest gorzej zrobione, bo to jest takie mocne.
O kurde! O kurde!
I patrzcie, tutaj mamy, mamy, podlewamy, kałuże mamy, możemy sobie skakać.
Wodospadzik.
A tutaj mamy, podlewamy roślinki.
O kurde.
Drugiej F, pro, z klasy drugiej F, no teraz trzeciej prawie, z szkoły podstawowej numer,
Dru drugiej F. Nie. No. Nie wiem, nieważne.
z, ze szkoły podstawowej numer czternaście <coughs> imienia Heleny Modrzejewskiej.
Napiszcie nam komentarz.
Proszę dać lajka.
I napiszcie nam komentarz i powie...
I
I napiszcie w komentarzach, czy
komentarzów kurde nie ma, więc nie dawajcie nam. E, więc robimy tak. E, ten kto nas, ten kto chodzi do szkoły e, numer trzynaście w Krakowie, e, w podstawowej e, imienia Heleny Modrzejewskiej do drugiej F lub do innych klas, to proszę e, napisać, nie, proszę dać lajka.